Witam Cię w kolejnym szybkim odcinku Q&A. Dziś odpowiemy sobie na pytanie, ile powinna kosztować księgowość spółki z o.o. Zapraszam.
Zarabiaj.tv. Firma, biznes, finanse.
Koszt księgowości spółki z o.o. jest większy niż księgowania jednoosobowej działalności gospodarczej, bo przy spółce z o.o. mamy pełną księgowość. Natomiast to, ile będzie kosztować pełna księgowość właśnie Twojej spółki z o.o., zależy od tego, ile dokumentów miesięcznie jest do zaksięgowania. Z reguły mikrospółki z o.o. mają od 10 do 30 dokumentów miesięcznie i jeśli masz taką mikrospółkę z o.o., to z reguły koszt księgowości takiej spółki to jest między 500 a 1500 zł miesięcznie. Tylko pamiętaj, że płacimy 13 razy, a nie 12 w ciągu roku, bo za sprawozdanie finansowe biura rachunkowe biorą tak zwaną trzynastkę, tak? Czyli trzynastą pensję w ciągu roku. Czyli zawsze jak podliczamy sobie koszt księgowości spółki z o.o., to zawsze musimy pomnożyć to razy 13, tak? I pamiętaj, że w niektórych miastach klienci mi zgłaszali, że koszt księgowania mikrospółki z o.o. może wynosić nawet 2 do 3 tysięcy złotych. Natomiast jeśli chciałbyś zaoszczędzić na księgowości, płacić około 100 złotych miesięcznie, to też jest taka możliwość. Możesz samodzielnie prowadzić księgowość spółki z o.o. Bardzo łatwo, idzie się tego szybko nauczyć. Jest to bardzo tanie. I mam o tym kurs, link znajdziesz w opisie do tego filmu, gdzie krok po kroku pokazuję Ci, jak samodzielnie prowadzić księgowość mikrospółki z o.o. System nam wszystko wylicza, wprowadzamy tylko dokumenty do systemu, płatności i całe księgi nam system produkuje. Także jeśli jesteś zainteresowany tą tematyką, zapraszam Cię do mojego kursu samodzielnej księgowości spółki z o.o. Link znajdziesz w opisie do tego filmu. I pamiętaj, że mam też kurs prowadzenia spółki z o.o. i kurs zakładania spółki z o.o. Więc jeśli chcesz założyć spółkę, mądrze ją prowadzić, to także zapraszam do zapoznania się z moimi kursami. Jeśli odcinek Ci się podobał, to standardowo proszę Cię o lajka, proszę Cię o zasubskrybowanie kanału, kliknięcia tego dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych odcinkach. Jeśli masz pytania, napisz je w komentarzu i do zobaczenia w następnym odcinku.
Zarabiaj.tv. Firma, biznes, finanse.